Witam Was na moim kanale. Chciałam Wam pokazać, co firma Avon ma do zaoferowania dla nas w czerwcu. A więc na stronie 5 mamy krem nawilżający, aktywujący witaminą D. Jest napisane, że jedna aplikacja pomaga aktywować w skórze witaminę D równą przebywaniu w słońcu 10 minut. Także jest to krem, który aktywuje witaminę D. Oczywiście nie zapominajmy, że najlepszą rzeczą jest przebywać po prostu na dworze jak najwięcej. W tej chwili mamy ku temu dużo okazji. Jest cieplutko, fajnie, zaczyna się lato. Na drugiej stronie, na stronie 7 mamy serum rozświetlające z witaminą C. No, w takiej średniej cenie 39,99, ale bardzo fajnie skóra odzyskuje, po 2 tygodniach skóra odzyskuje już młodszy wygląd, rozświetla, rozjaśnia naszą cerę, także jest to bardzo fajny efekt później. Na stronie 11 mamy konturówki. Mamy konturówki, bardzo dużo konturówek. Są to konturówki diamentowe, klasyczne, są to konturówki też do brwi. Za cenę 8,99 jest to bardzo dobra cena. Oczywiście nie zapominajmy, że przy zakupie dowolnego produktu z katalogu taką cenę mamy. Na stronie 15 mamy tutaj kosmetyki przyspieszające opalanie. Czyli są to balsamy do twarzy, olejek w sprayu i nawilżający samoopalacz. Za cenę jedynie 14,99 też przy zakupie dowolnego produktu z katalogu. Na stronie 27 mamy bardzo fajne wody, takie typowo letnie wody, leciutkie. Tych wód jest 4, a każda za 19,99. Oczywiście tu nie ma gwiazdki, więc tutaj nam firma nie każe nam wykonywać jakiegoś zakupu dodatkowego. Także bardzo dobra cena. Na stronie następnej mamy całą serię kosmetyków do stóp. W tej chwili wiadomo, że odsłaniamy nogi, jest coraz goręcej, chodzimy w klapeczkach, w sandałkach. Stopy powinny być zadbane, także mamy całą stronę do pielęgnacji stóp. I oczywiście możemy sobie fajny zakup zrobić w cenie 25,99. Tutaj mamy na górze 4 rzeczy, które tutaj po sumowaniu na pewno dają nam większą cenę. Możemy je kupić za 25,99. Mamy bardzo fajną promocję. A w komplecie mamy cały zestaw kosmetyków do stóp.
Na stronie 35 mamy lakiery szybko schnące do paznokci. Wiadomo, tak jak wcześniej produkty do stóp. Tak samo i w tym odsłaniamy częściej nogi i możemy sobie tutaj pokusić się o różne kolory, zaszaleć z kolorami. Także bardzo dobrze jest skorzystać z tych lakierów. I potem na stronie 43 mamy tutaj fajną torbę letnią, typowo letnią, piękną, żółtą, słoneczną, także nadającą się pewnie i do miasta, do pracy, a także i na wakacje. Piękny żółty kolor i po drugiej stronie mamy różnego rodzaju okulary słoneczne za cenę 24,99, czyli cena jest, mi się zdaje, w porządku, można wykorzystać. I na następnej stronie mamy legendarne perełki w dwóch odcieniach, takim jaśniejszym i w dwóch odcieniach nawet jest tych odcieni trochę więcej, 5. Widzisz, jak źle patrzę chyba. Wszystkie perełki, czyli każde perełki są po 19,99 w bardzo dobrej cenie. Ja tak może niewyraźnie mówię, ale jestem na dworze, leżę na trawie, jak to się mówi, na brzuchu. I wam o tym wszystkim opowiadam. Delektuję się słońcem, wiaterkiem i tą piękną zielenią, która już nam zawitała. Jest tak ciepło, że można sobie spokojnie leżeć prosto na trawie, bez żadnego kocyka. A na stronie 65 mamy wodę perfumowaną Incandessence. Bardzo piękny zapach. Jest to chyba zapach historyczny, bo pamiętam z okresów jeszcze szkolnych, gdzie tam takie były wzmianki o Avon dopiero, to pamiętam, że ten zapach cały czas był. Także jest to zapach taki, który jest z nami przez naprawdę bardzo długi czas. I na stronie 69 mamy bardzo fajne perfumetki, czyli wiadomo, w lecie się nosi małe torebeczki albo torebeczki przypięte do paska. Nie mamy, chcemy nosić jak najmniej z sobą, bo jest gorąco. Także tutaj nam firma pokazuje perfumetki w bardzo dobrej cenie, bo 9,99. Jest tu 20 zapachów, także naprawdę można sobie coś wybrać, każdy dla siebie. O tyle wygodne, że można włożyć do torebki i zawsze można użyć w potrzebie. Dużo miejsca nie zajmują, nawet się i w kieszonce zmieszczą, jak trzeba będzie. Także bardzo fajna oferta i cena również. A na stronie 79 mamy kremy pod oczy, bardzo fajne, z serii Anew.
Jeden krem jest to krem podwójny, redukujący cienie, a drugi jest liftingujący. Bardzo fajny jest to, że taki bardzo fajny, ciekawy sposób jest pokazany, bo to są słoiczek na krem jest podzielony jak gdyby na pół i bardzo fajnie to wygląda. Można sobie, tak jak tu proponują, prawda, na dzień, na noc, na powieki, pod oczy zastosować, a można ogólnie, mi się zdaje, że jak to się nawet trochę wymiesza, to się nic nie stanie. Na stronie 89 oczywiście mamy następne produkty przeciwsłoneczne. Są to produkty też i dla dzieci. W cenie 19,99. Cena jest w porządku. Także można wykorzystać tą promocję. I potem jeszcze mam tu zaznaczoną stronę 199 i strony jeszcze następne 213. Są to produkty, które są w promocji. Wchodzą w taką promocję, gdzie 20 produktów się kupi, czyli 20 produktów, które w skład wchodzą i żele, i płyny do kąpieli, i żele pod prysznic takie z dozownikiem, prawda? I jak tych produktów się kupi 20 sztuk, wtedy się będzie miało bardzo dobry upust, bo 40% upustu. Bardzo fajna promocja i można ją wykorzystać, czyli w nią wchodzą te właśnie produkty antycelulitowe, czyli takie modelujące ciało, i w skład tych produktów wchodzą też żele pod prysznic. Żele pod prysznic są po 8,99 w tej chwili. Jest to dość duża butelka, bo ma pół litra. Zapachów jest bardzo dużo, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Zapachy są bardzo piękne. Mój ulubiony to jest ten żółty. On jest z pomarańczem i z brzoskwinią, i ten z frezją, czyli ten obok. A i jeszcze jest no, zapach ten wanilia brzoskwinia, też bardzo ładnie, ładnie pachnie. Także na pewno fajna taka seria, 20 sztuk, wcale to nie jest dużo. Możemy kupić dla siebie, dla rodziny, dla babci, dla wujka. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne rzeczy. A zwłaszcza, że w skład wchodzą te produkty antycelulitowe i te żele pod prysznic też, które też fajne, bo mają jeszcze większą pojemność i są z dozownikiem, także też można je wykorzystać.
Także nie trudno. Nie trudno nazbierać tych produktów, że tak powiem, 20. A dodatkowa promocja, jakby ktoś uzbierał tych produktów 35, może sobie za złotówkę kupić później taki koc na dwór. Tak, taki koc na plażę, na dwór, na trawę, nad jezioro, który można wykorzystać za jedyną złotówkę. Ale tu już trzeba wtedy nazbierać 35 tych produktów. No i tutaj na stronie 217 mamy bardzo fajną promocję, taką już, no chyba, no takie produkty bardzo tanie, czyli z tej strony prawej po 3, 217 po 3,99. I mamy tutaj i żele pod prysznic, co prawda małe, ale fajna cena, z tym, że tutaj chyba tylko dwa zapachy są. Mamy ochronę ust i dłoni, mamy dezodoranty antyperspiracyjne dla pani i dla pana, no i pielęgnację stóp, także cena jest bardzo atrakcyjna. A z drugiej strony też mamy za 7,99 i tu mamy kremy różne, oczyszczające minerały, czyli maseczki, peelingi, szampony, płyny do kąpieli, płyny do higieny intymnej i taki do higieny rąk. Także w tym chyba, no w tym momencie jest bardzo ważna higiena rąk, bo one nawet chyba są na spirytusie. Także bardzo dobry produkt na dzisiejsze czasy, na dzisiejszą pandemię. O, tu na końcu jeszcze mamy takie też fajne wody w formie takich perfumowanych sprayów. Też w takiej cenie 15,99. Pojemność jest 75 ml. No fajnie, bo to jest w szklanej butelce, ładnie wygląda, elegancko. I tutaj firma Avon na czerwiec szykowała nam taką promocję, że jak ktoś chce się zapisać do Avon, firmy Avon, jeżeli zrobi zakupy już za pierwsze, czyli chce mieć kupon rabatowy, jak to się mówi, wypełni tam na dole będzie link, trzeba w niego kliknąć, jeżeli ktoś się chce zapisać i skorzystać z tej promocji, czyli tak, za pierwsze 5 zł już możecie odebrać sobie za złotówkę tusz Euforia, bardzo fajny tusz. I potem jest za zakupy za 250 zł z całego katalogu. Mamy w czerwcu dostajemy wodę Today, bardzo ładna woda, delikatny, w skład wchodzi różowy grejpfrut, płatki jaśminu i jakiś za 5, możemy go zakupić za 5,99. Oczywiście te produkty muszą być tak, 250 zł to są ceny zebrane z cenów katalogowych. Oczywiście od tego 250 jest rabat, czyli wy nie płacicie 250, tylko płacicie już za produkty z rabatem. I wtedy w pierwszym miesiącu właśnie jest do odebrania ta woda Today, w drugim miesiącu jest zwiększony rabat, tak? Bo nie wszyscy od razu, bo to wiadomo, rabat w Avon charakteryzuje się tym, że im więcej ktoś zamawia, tym ma lepsze rabaty. W trzecim miesiącu jest do odebrania pomadka i serum do twarzy, a w czwartej też firma daje rabat 30% za zamówienie 250 zł. Oczywiście jest jeszcze możliwość następna, czyli po 4 miesiącach, jak w 4 miesiącach, w ciągu 4 miesięcy zbieramy te kosmetyki i kupimy ich na 1500 zł, czyli to wychodzi miesięcznie 375. Oczywiście to nie musi być podzielone tak ładnie, w jednym miesiącu może być więcej, w drugim mniej. Ogólnie, żeby przez te 4 miesiące zakupy wynosiły 1500 zł, firma nam proponuje grill elektryczny za 5,99. Mi się zdaje, że jest to bardzo fajna promocja, bo 1500 odjąć nawet te 30% czy 25%, no w zależności od tego, kto ma jakiś rabat, daje nam to o wiele większą sumę. A w tej chwili jest lato, no te żele, mi się zdaje, że potencjałem dużym są te żele pod prysznic z dozownikiem i te żele półlitrowe, bo tak mi się zdaje, że to jest taka rzecz, którą można wykorzystać, a dodatkowo jeszcze właśnie możemy uzyskać ten koc na plażę. Także jest to fajna promocja. Na dzisiaj dziękuję. Do widzenia. Oczywiście, jeżeli ktoś się będzie chciał zapisać do Avon, na dole podepnę link. Także zapraszam do mojej grupy. Będzie nam się bardzo fajnie współpracować. To na razie. Hej.